Dzień dobry. Takie małe doprecyzowanie tematu, o którym już i pisałam, i mówiłam. Mianowicie chodzi o tą sytuację, no, głównie z koronawirusem ostatnio związaną, no ale też można czasem stracić pracę z innego powodu. I ta utrata pracy wiąże się również z tym, że automatycznie tracimy prawo do grupowego ubezpieczenia w tym zakładzie pracy. Kontynuacje tych grupówek, takie indywidualne, zazwyczaj są mniej korzystne, to znaczy warunki spadają w dół. Stąd moja propozycja, żeby nie liczyć na to, co się ma w zakładzie pracy, bo właśnie w takiej sytuacji utraty tej pracy tracimy również prawo do tego ubezpieczenia. Można zrobić taką kontynuację bez karencji, że tak powiem, przejść płynnie z jednego w drugie ubezpieczenie. Trzeba tylko zadbać o to, żeby była ciągłość, żeby nie było przerwy pomiędzy jednym a drugim. Stąd Wasze zadanie, drodzy Państwo, jest tylko takie, żeby dokładnie się wypytać, do jakiego momentu chroniło Was ubezpieczenie w tym byłym już zakładzie pracy i szybciutko reagujemy, bo to trzeba rzeczywiście szybko zareagować, żeby, żeby ta ochrona objęła od kolejnego miesiąca, tak? I wtedy będzie ciągłość. No i teraz właśnie, czego dotyczy to doprecyzowanie? No jak zwykle wyszło na to, że <laughs> dla mnie wydaje się coś oczywiste, no a takie dla wszystkich nie jest, także przepraszam za to, bo mogliście mnie źle zrozumieć. Ja nie zapewniam Wam ciągłości w tym sensie, że będzie to identyczne ubezpieczenie, jakie mieliście w tym zakładzie pracy. To nie jest możliwe, bo ubezpieczenia grupowe w zakładach pracy mają tą specyfikę, że dla każdego zakładu pracy są obliczane oferty bardzo indywidualne. I teraz tak, może się tak zdarzyć, że są trzy różne zakłady pracy X, Y, Z. We wszystkie na przykład mają ochronę w P Z U, a mimo to oferty kompletnie są inne. Dlatego, że inne zostały wynegocjowane ze względu na ilość pracowników, ze względu na ryzyko w danej branży, ze względu na średnią wieku tych pracowników. Nie są te oferty porównywalne, tak? I w związku z tym też trudno oczekiwać, że jak przyjdziecie do mnie, to ja będę miała coś, co jest identyczne z jakimś zakładem pracy z Wałbrzycha czy okolic.
Bo no jest to po prostu niemożliwe, tak? Bo u mnie w tych grupach otwartych też jest obliczane ryzyko. Ono jest trochę bardziej uśredniane, bo tutaj przychodzą pojedynczy klienci. No i też jest to w inny sposób trochę liczone. Natomiast jaką to ma zaletę? Ma taką, że bardziej indywidualnie możemy to dobrać do Waszej sytuacji. To znaczy, jednej osobie mogą być potrzebne opcje rodzinne, a drugiej osobie już nie. W zależności od tego, jaką mamy sytuację rodzinną, w jakim jesteśmy wieku. I możemy sobie wybrać taki wariant, który po prostu dla nas jest właściwy. Czyli bardziej jest to takie dopasowane do nas osobiście i nie musimy wtedy jakby ponosić kosztu za te warianty, które by nas i tak już nie dotyczyły, bo, bo jesteśmy jakby poza tym ryzykiem, tak? Co mam na myśli, mówiąc opcje rodzinne? No w opcjach rodzinnych jest śmierć współmałżonka, śmierć rodziców i teściów, urodzenie dziecka. To są takie podstawowe, tak? No i teraz tak, załóżmy, że nie wiem, mamy pięćdziesiąt parę lat, yy, jesteśmy singlem, nie mamy już rodziców i teściów, yy, no i jesteśmy w takim wieku, że nie planujemy mieć już dziecka, tak? Więc kompletnie nas te opcje nie dotyczą. Gdybyśmy byli w zakładzie pracy podpięci pod grupówkę, to nikt nie, się tym nie przejmuje, tak? No po prostu jest to uśredniane i, i wszyscy jakby za tą opcję muszą płacić. Natomiast jak przyjdziecie do mnie, to ja zawsze pytam, jaka jest sytuacja rodzinna i dobieramy, sugeruję po prostu te warianty, podpowiadam, który wybrać, żeby to miało dla Was sens, tak? I jest dobrane bardziej szczegółowo i fajnie. No natomiast <laughs> no padły pytania, czy to będzie to samo, co mieliście w zakładzie pracy. No nie, nie będzie identyczne, tak? To jest jakby na podobieństwo grupowych ubezpieczeń skonstruowane, natomiast no nie będą identyczne kwoty. Czasem może się ten zakres tam różnić odrobinę, jakieś tam dodatkowe rzeczy. No w jednej firmie, nie wiem, może być rekonwalescencja, a w drugiej nie ma, w jednej będzie, nie wiem, jakaś wyższa kwota, w drugiej niższa za jakieś yy, świadczenie. Yy, na szczęście ja mam też tych wariantów z kilkanaście do wyboru, co najmniej jeszcze w niektórych to jest tak, że jeszcze są właśnie takie pogrupowane yy, ryzyka, które jeszcze w ramach tych wariantów można powybierać lub nie. Yy, jestem przekonana, że dobierzemy coś sensownego i będziecie zadowoleni. Mimo że nie będzie to takie jak w zakładzie pracy. Powiem tak, że z mojego doświadczenia wynika, że w większości przypadków udaje mi się nawet lepszy wariant dobrać.
Bo właśnie on jest taki bardziej doprecyzowany pod Was, tak? I za podobne pieniądze można mieć nawet całkiem wysokie sumy ubezpieczenia. No chyba że pracujecie w jakimś zakładzie, który parę tysięcy ludzi zatrudnia i rzeczywiście wynegocjowali jakieś tam warunki, nie wiadomo jakie. Ale powiem, że z tych zakładów, które są tutaj w Wałbrzychu i okolicach, widziałam już sporo grupówek, bo mi klienci przynosili, do, po prostu chcieliśmy to porównać, jak to wygląda. Nie było tam jakiegoś szału, że tak powiem, jeżeli chodzi o sumę ubezpieczenia i zakres. E, więc na pewno nie będziecie stratni, e, a już na sto procent nie kosztuje Was kompletnie nic przyjście do mnie do biura i po prostu sprawdzenie, jak to wygląda. To jest kompletnie niezobowiązujące, przecież nic nie musicie zrobić, a sprawdzić zawsze warto. Do czego zachęcam. Także dzwońcie, umawiajcie się po prostu na spotkanie. Jak macie właśnie te poprzednie warunki, to byłoby fajnie, gdybyście je ze sobą wzięli, bo wtedy będziemy mieć jakieś pole do porównania i do jakiegoś wyboru. Także do usłyszenia, do zobaczenia i działamy, bo ubezpieczenie takie a la grupówka to naprawdę jest taka niezbędna podstawa dla każdego, żeby się czuć trochę bezpieczniej. Do zobaczenia.